Siemka, dzisiaj będziemy, zrobimy sobie aktualizację rybeczek. Generalnie, generalnie jak widzicie, rybeczki, rybeczki jak na zawołanie, słuchajcie, przyszły do nas. Generalnie jeśli chodzi o jutrzejszy odcinek, bo to <clears throat> jest ważne, jutro się będzie sporo działo na odcinku, tak wam od razu mogę powiedzieć, ponieważ będziemy, tak jak mówiłem na poprzedniej aktualizacji, będziemy wszystkie mrówki wyjmować już z aren, po to, że przez cały listopad będziemy je mocno wykarmiać, no a arena mogłaby w tym przeszkadzać, także będziemy je wszystkie wyjmować z aren i po prostu do próbówki damy im jedzonko, także tak przez, przez listopad tak je będziemy karmić. Ale przejdźmy do rybek. Oczywiście przy, w tym odcinku nie tylko się będzie działo <clears throat> to, że będziemy je wyjmować z areny, ale także oczywiście sobie zaktualizujemy wszystkie kolonie, także no będzie sporo rzeczy, no co nie. Jeśli chodzi o rybki, to pierwsze, co się rzuca w oczy, że no jest troszeczkę brudniej, więc widać, że widać, że na przykład wcześniej na aktualizacji tak nie było raczej widać, a tutaj już widać, że już się zaczęło, słuchajcie, pojawiać takie zielone glony, widzicie? Znaczy takie zaczęły pojawiać się czarne glony, widzicie? Całe czarne jest. Ostatnio było brązowe, teraz już jest czarne, także no już teraz się będzie coraz szybciej to niestety brudzić. Coraz szybciej i coraz szybciej będzie się jeszcze bardziej brudzić. Także trzeba będzie niedługo wyczyścić. No i oczywiście będziemy wtedy jeszcze roślinkę wsadzać. Z takich smutniejszych wieści niestety, generalnie tutaj, jeśli chodzi o tą rybeczkę, ona jak widzicie żyje. Natomiast, <clears throat> natomiast, natomiast jeśli chodzi o, miałem, słuchajcie, rybeczki, bo te, które kupiliśmy na giełdzie, były ich trzy, nie? No i niestety padła nam jedna, także są teraz niestety ale dwie. No to może szkoda, no ale tak czasami niestety jest. Teraz są dwie, które zostały z giełdy. Mogła paść, wiecie, nie wiadomo z jakich powodów. O, widzicie, tam jest druga. Także to padło nasz... Także to padło. No niestety, no. Tak czasami jest. Generalnie, generalnie, no nie wiadomo, bo generalnie jak wymieniałem filtra, to wiecie, jak wymieniałem wkład w filtrze, to już, już ta rybka była nieżywa, bo ona, ona po prostu nie wiem jakim cudem wlazła, słuchajcie, do filtra i normalnie tam na wkładzie, bo to jest taka, bo to jest taka, Bo to jest, słuchajcie, taka taka no taka włóknina, słuchajcie, i na tej włókninie niestety była właśnie ta zdechła ryba, tak no nie fajnie. Ale jeśli chodzi o takie fajniejsze wieści, zdecydowanie mogę powiedzieć, że skalar, odkąd go kupiłem, naprawdę bardzo mocno podrósł. Także z tych właśnie fajnych wieści, że mój skalar właśnie bardzo mocno podrósł, odkąd go kupiłem. A naprawdę pamiętam, że jak go kupiłem, to on był naprawdę malutki, a teraz jest naprawdę już dość spory, także naprawdę on mi podrósł, a on, słuchajcie, będzie jeszcze większy, bo to i tak jeszcze on jest dość mały. Ale jednak to ostatniej aktualizacji <clears throat> zdecydowanie podrósł, ale tak jak mówię, jeszcze on będzie większy. Jak widać, tu jest właśnie druga rybka, którą kupiłem sobie. I jak widzicie, ona jest dość mocno napchana. I z takich fajnych wieści, tak mi się zdaje, nie jestem pewien, ale zobaczcie, to wydaje mi się, że ten, która rybka tutaj, o ta, ta, która tutaj jest, wydaje mi się, że to może być samiec tej rybki. O tej. Wydaje mi się, że to może być samiec. A tam właśnie samica. I możliwe, że przez to, że jest taka gruba, niedługo będzie po prostu, no wiecie, złoży jajeczka, będziemy mieć małe rybki, także zobaczymy, ale podejrzewam, że tak może być. Bo sobie rybka jest. Generalnie <clears throat> nie powiedziałem wam co do roślinki akwariowej. Ona jest póki co tutaj. Oczywiście nie na cały czas, ale na razie ją dałem tutaj, słuchajcie. Jak widzicie, są tam niestety parę martwych liści, więc to jest niefajne. Ale tak czasami bywa generalnie. No i jest tam parę martwych liści, ale z takich bardzo fajnych wieści to to, że widzę nowe, nowe liście, których nie było wcześniej. Także bardzo też fajnie, że, że są nowe liście, bo widać, że, że faktycznie są liście, których wcześniej nie było. Także też, też fajnie, bo ta roślinka widać, że się rozmnaża, że się po prostu rośnie. Także on też będzie oczywiście wsadzony do akwarium, ale póki co jest, jest tak. Także no. Na rzeczy będziemy dzisiaj kończyć odcinek. Także pa.